Ceglana brama, nad którą słońce wschodzi, przez jej łuk każdy z nas przechodzi.
Kwieciarki, handlarze, uliczni grajkowie, każdy z nich o Lublinie coś ci opowie.
Idąc Grodzką, skręć na plac po farze, gdzie fotograf robi zdjęcia młodej parze.
Stań na murach i podziwiaj panoramę. Spójrz na lewo, widać wielką zamku bramę.
Idąc do niej mijasz grodzki łuk, chciałbyś czas zatrzymać, gdybyś tylko mógł.
Za jej grzbietem było żydowskie miasto, tam niejedno młode życie zgasło.
Zmierzaj dalej aż po zamku wieżę, gdzie niejeden więzień cierpiał biedę.
Dziś jest muzeum, co zbiór ma wielki, tam czarcia łapa i obraz Matejki.
Gdzieś przy wieży trynitarskiej stoi stara kamienica, tam gdzie powstała poezja, która wciąż zachwyca.
Do jej okna wpadła nieraz łuna księżycowa, gdzie nocami swoje wiersze pisała Arnsztajnowa.
Była mroczna, milcząca i często zamknięta, widokiem cierpienia i śmierci przejęta.
Mimo bólu w sercu, miłość do Lublina drzemie, z Czechowiczem napisała tomik Stare Kamienie.
Odwiedzała Francję, Niemcy i do tego pół Europy, lecz to Lublin ukochała, stąd jej częste powroty.
W życie polskiej poezji była zaangażowana, przez semicką krew w getcie zamordowana.
Była to wytworna dama z długim puklem czarnych włosów, choć nie miała w życiu lekko, była wsparciem wielu osób.
Yeah, yo. Yeah, yo. We cannot think of being acceptable to others until we have first proven acceptable to ourselves.